No cześć. Przeczytane, obejrzane, a więc dzisiaj opowiem Wam trochę o książkach i o filmach. Zacznijmy może od książek, a konkretnie będą to dwie książki, które chyba miały całkiem niedawno swoją premierę. Pierwsza z nich to książka Drogi Edwardzie Ann Napolitano. Opowiada ona historię chłopca, Edwarda, który jako jedyny przetrwał katastrofę lotniczą. Wyruszył wraz ze swoimi rodzicami i bratem właśnie w tę podróż, aby przeprowadzić się. Miał, z tego co pamiętam, 12 lat. No i tak jak Wam wspomniałam, on jako jedyny ocalał z całej tej katastrofy. Spodziewałam się więcej introspekcji, spodziewałam się więcej zagłębienia się w tę historię, emocjonalności, czegoś wyjątkowego, bo tego szukamy w książkach, prawda? Czegoś wyjątkowego. Na rynku wydawniczym książek jest mnóstwo, więc zawsze, kiedy decydujemy się poświęcić na jakąś książkę swój czas, no to jednak oczekujemy czegoś, czym zabłyśnie, czym się może wyróżnić. Tutaj niestety tego nie było. Było miałko, było nudno miejscami, nie było żadnych w zasadzie zaskoczeń, bardzo schematycznie, postacie są dość płaskie, w miarę wiarygodne, ale mimo wszystko dość, dość właśnie płaskie i <laughs> niczego szczególnego nie wnoszą. Nie czujemy z nimi żadnej głębszej więzi. Postacie, które są wprowadzane w ramach tego lotu, no to tutaj to już kompletnie jest to takie według mnie niewiarygodne, bo jest to typowy zabieg, który ma za zadanie po pierwsze jakoś sfunkcjonalizować retrospekcję, której tam autorka dokonuje, po drugie uwiarygodnić ten cały lot i sprawić, że będziemy właśnie czuli jakąś więź między bohaterami. To według mnie nie zadziałało, bo ja bardzo czułam to, że te postacie są wprowadzone tak na siłę, że one po prostu są po coś, że one nie są prawdziwymi ludźmi, tylko mają coś sfunkcjonalizować i to mnie od razu odrzucało, nie miałam ochoty tego czytać, powiem szczerze. Autorka zdecydowała się na narrację dwutorową, a więc równolegle śledzimy losy chłopca, który przetrwał tę katastrofę i historię tego lotu, pasażerów i tego, dlaczego w ogóle doszło do katastrofy, co się tam wydarzyło. To jest całkiem fajne, tym bardziej dlatego, że ta cała tajemnica zostaje rozwikłana pod koniec, więc to nas jakby no tak przykuwa naszą uwagę, tak? I sprawia, że jednak śledzimy te losy z pewną dozą zaciekawienia, może, tak? A jednak, tak jak Wam wspominałam wcześniej, nie ma w tym w zasadzie niczego ciekawego, jest wszystko mocno przewidywalne, jest parę akcentów humorystycznych, które są bardzo sympatyczne, no ale niestety ja czułam, niestety, że tracę czas na tę książkę, że to jest jakieś takie czytadło.
i które w ogóle niczego nie wniesie do mojego życia i zaraz o nim zapomnę, więc w ogóle to jest strata czasu. To jest przykre, ale trochę tak było. Tym bardziej jest to przykre, ponieważ czytałam tam w zakończeniu już, kiedy autorka dziękuje, tak, tam swoim przyjaciołom za inspirację i tak dalej, to tłumaczy, jakimi historiami się inspirowała, może to jest złe słowo, ale które historie wykorzystała w tej swojej opowieści i to, że robiła spory research, żeby to wszystko wyglądało wiarygodnie, żeby nie popełnić jakiegoś błędu, bo są tam pewne, może nie szczegóły, ale są tam pewne informacje dotyczące budowy samolotu, tego jak to tam wszystko działa, co pilot musi robić i tak dalej, żeby, no wiadomo, żeby ta historia była wiarygodna i żeby ta przyczyna katastrofy była znana, nie była jakaś wzięta totalnie z kosmosu. No więc szkoda, że ta książka była taka przeciętna. Ona nie była zła, ona była taka totalnie przeciętna. I skoro autorka no tyle czasu pewnie wysiłku włożyła w to wszystko, pewnie też dużo serca, ponieważ tam wspomina, że starała się godnie upamiętnić prawdziwe ofiary różnych katastrof lotniczych, no to aż przykro mówić, że tak mi się nie podobała ta książka, no ale nie będę przecież tutaj naginać <laughs> rzeczywistości, więc no przykro mi, ja nie polecam, chyba że macie ochotę na takie po prostu czytadło z paroma akcentami humorystycznymi i z paroma ciepłymi momentami, no to jak najbardziej, ale jeśli szukacie właśnie czegoś wyjątkowego, czegoś, co naprawdę na Was jakoś wpłynie i będzie miało jakieś większe znaczenie, no to absolutnie omijajcie tę książkę, niestety. Druga książka, którą przeczytałam, to Midnight Chronicles Moc amuletu Laury Kneidl i Bianki Iosivoni. To już zupełnie inna para kaloszy, bo tutaj mamy do czynienia z Young Adult, więc kompletnie inna sprawa, można powiedzieć. Ja nie jestem adresatką, niestety mocno czułam to podczas czytania. Czułam, że no po prostu już to nie jest ten wiek, żeby czytać takie książki. Ja powiem Wam szczerze, że z tego typu książkami nie byłam w sumie nigdy zaznajomiona, zawsze sięgałam po coś innego, ale teraz z uwagi na to, że to jest premiera, że byłam po prostu ciekawa tego, co to może być, no to sprawdziłam i przeczytałam. Ta książka opowiada historię przede wszystkim Roxy. To jest dziewczyna, która jest w centrum tej całej opowieści, która ma pewną misję do spełnienia i już od początku wiemy, że kryje się tam pewna mroczna historia, że ona ma pewną przeszłość, którą nie chce się w zasadzie z wieloma osobami dzielić. To już jest bardzo fajny zabieg jak na początek, ponieważ to już przykuwa naszą uwagę, to już nas angażuje, sprawia, że jesteśmy ciekawi, chcemy drążyć temat i dowiedzieć się, co się wydarzyło, na czym polega jej misja, jaka jest jej historia, więc to jest bardzo fajne. A skoro już jesteśmy przy zaletach, przy plusach tej książki, no to konstrukcja tego świata jest naprawdę bardzo fajna.
Przepraszam Was, jeśli kadr się trochę zmienił, ale aparat mi się rozładował i musiałam go podłączyć, naładować i tak dalej, więc przepraszam, jeśli tutaj teraz trochę to inaczej wygląda. No to wracamy do książki. Więc świat jest naprawdę fajnie skonstruowany. Nie jest to nic nadzwyczajnego, wyjątkowego, ale jest tam parę fajnych, oryginalnych pomysłów, które czynią czytanie po prostu przyjemnym, atrakcyjnym. I o to właśnie chodzi, żeby było po prostu ciekawie i przyjemnie. Mamy tam tak zwanych hunterów, którzy mają za zadanie śledzić istoty nadprzyrodzone. Tam mamy wampiry, mamy duchy, one są podzielone na pewne grupy. Tak samo jak hunterzy, oni właśnie w zależności od tego, jaką istotę mają za zadanie odszukać i zniszczyć, tak są właśnie przyporządkowani do różnych grup. Tam Blood Hunterzy, Soul Hunterzy, Magic Hunterzy. No i właśnie ta ostatnia grupa, tam jeszcze jest jakaś, teraz nie pamiętam, ma za zadanie właśnie posługiwać się magią. Mają specjalne amulety, nad którymi muszą popracować nad tymi swoimi umiejętnościami, żeby umieć się odpowiednio nimi posługiwać. Myślę, że to jest naprawdę fajny pomysł na to, jak można ten świat skonstruować i na to, jak można później wymyślać poszczególne misje dla bohaterów, więc to jest fajna baza pod kolejne tomy, a z tego co wiem, tych tomów jest chyba już nawet 6, bo ta premiera ma miejsce w Polsce, ale chyba w Niemczech mamy już cały komplet, więc muszę to sprawdzić, ale z tego co pamiętam na Goodreadsie właśnie tak tam było napisane. Więc widać, że ten pomysł naprawdę się przyjął i podejrzewam, że fajnie, w fajnym kierunku ewoluował. Tak więc, tak jak mówię, ta baza jest naprawdę bardzo interesująca już w pierwszym tomie. Później te misje są nam bardziej wytłumaczone, dzięki czemu tych bohaterów bardziej poznajemy, szczególnie Roxy, ponieważ ta jej misja jest umieszczona w centrum. W sumie o tych pozostałych bohaterach wiemy niewiele, ale mimo wszystko na tyle, żeby ta więź między nami a nimi jakaś się pojawiła. W tej książce naprawdę uważam, że całkiem udane są opisy, są całkiem plastyczne, dzięki czemu ten świat naprawdę możemy sobie nieźle wyobrazić, szczególnie opisy tego, kiedy Roxy czaruje, kiedy używa amuletu. To jest całkiem fajnie, całkiem ciekawie przedstawione. Język jest oczywiście bardzo prosty, bardzo lekki. Jest tam pewna doza humoru, który jak dla mnie jest zbyt taki No, cały czas wszystko jest takie zabawne, a oni są wszyscy tacy śmieszni i wszystko ich bawi, i wszystko jest takie nonszalanckie. Wiecie, o co chodzi, to jest taki ten typ humoru i on się przejawiał w zasadzie, mam wrażenie, że non-stop, że każdy bohater właśnie taki był. I tutaj przechodzimy powoli do wad tej książki, ponieważ według mnie te postacie są bardzo słabo zróżnicowane. Tak jakby mamy jeden taki schemat bohatera sklonowany ze zmianą drobnych szczegółów. I to jest ogromna wada, ponieważ mimo tego, że na przykład osoba Roxy jako opis tej osoby, ta charakterystyka się udała, ponieważ jest przekonująca dla nas czytelników, ale mimo wszystko już mamy wrażenie, że te pozostałe postacie są praktycznie tak bliźniaczo do niej podobne, że prawie ich nie odróżniamy. Gdyby na przykład zrobić taki eksperyment i zakryć imiona, a pozostawić tylko te zachowania, te odzywki, to tak naprawdę one mogłyby być przyporządkowane prawie do każdego bohatera i to jest bardzo kiepska sprawa. Co więcej, od razu trzeba to powiedzieć, ale to już wynika też w sumie z samego faktu, że to jest young adult. Tam nie będziemy mieli niczego nadzwyczajnego, niczego, co nas odmieni. To nie jest jakaś ogromna wada, która na wstępie dyskwalifikuje od razu książkę. Nie, bo czytanie to też rozrywka. Nie każda książka musi nas odmieniać jako człowieka. A tutaj akurat w tym przypadku tę książkę po prostu fajnie się czyta. To jest dobra rozrywka. I jeśli tego właśnie szukacie, to myślę, że to jest świetny pomysł na wstęp, na przykład na zapoznanie się z fantastyką dla właśnie tego przedziału, dla tej grupy wiekowej, na taki lekki sposób, na to, żeby po prostu się z tym światem zapoznać i przyjemnie spędzić czas. Ja polecam. Dlatego jeśli nie nastawiacie się na ambitną literaturę i macie po prostu ochotę na coś przyjemnego do poczytania, to myślę, że to jest całkiem niezła propozycja, mimo swoich wad. No a teraz przejdźmy do filmów. Pierwszym z nich jest Unlocked, czyli Tożsamość zdrajcy. No i to jest średni film. Od razu Wam powiem, że to jest taki totalnie przeciętny film, który niczym się nie wyróżnia. Jeśli jesteście zaznajomieni z kinem sensacyjnym, z kinem akcji, to tam Was absolutnie nic nie zaskoczy. Ale o czym w ogóle on jest? Ten film przedstawia historię Alice, czyli agentki, która po swoich traumatycznych przeżyciach z poprzedniej akcji nie chce już mieć do czynienia z taką działalnością, ze swoją pracą, no ale akurat pojawia się jakaś nagła potrzeba i ona wydaje się jedyną osobą, która może sprostać tym wysokim wymaganiom, ponieważ była taka doskonała i genialna. No i już machnie ręką i zrobi im tę przysługę i wróci do tej pracy. A więc Alice podejmuje się tego trudnego zadania, no i wyrusza W drogę. No i co tam się w ogóle dzieje? Tam już jest całkowite operowanie schematami, które widzimy w zasadzie w każdym prawie że filmie sensacyjnym. Nie ma żadnych zaskoczeń, niestety. Postacie są bardzo płaskie, bardzo schematyczne i co więcej, mamy tam bardzo wysokie stężenie irytujących postaci, irytujących aktorów. Oni naprawdę mnie mocno denerwowali. I właśnie najgorsze było to, że postępowali bardzo schematycznie, ale no tak byli rozpisani, chociaż myślę, że też aktorsko tutaj to też wypadło średnio. No Malkovich to po prostu był jak z jakiegoś wosku po prostu. Michael Douglas też tak, no nic nadzwyczajnego, aż, aż, aż szkoda gadać. W zasadzie jedynym aktorem, który naprawdę tutaj się pokazał z dobrej strony i miał dużo charyzmy, coś wniósł w ogóle do tej historii, jakieś życie, jakąś dynamikę i jakiś błysk w oku, to był Orlando Bloom. I ja wcale nie jestem fanką tego aktora, żeby nie było. I to była jedyna postać, która jakoś się wyróżniła i to był jedyny aktor, który naprawdę się tutaj czymś wyróżnił. Pokazał, że jest na planie zdjęciowym, że daje z siebie 100%, że naprawdę wierzy w to, co robi, wierzy w tę rolę, mimo tego, że ta postać też była właśnie taka schematyczna, ale on jednak coś wniósł, a reszta to po prostu to był jakiś dramat. Też Toni Collette też bardzo rozczarowująca, więc no niestety tutaj zarówno postacie były słabo napisane, jak i aktorsko ten film był taki bardzo przeciętny. Mamy tutaj dwa plot twisty, ale tak naprawdę tak jakby ich nie było, bo my doskonale możemy przewidzieć wszystko, co tutaj twórcy nam zaplanowali, więc tutaj to też nas nie zaskoczyło, więc to jest kolejny słaby element. Ale technicznie, ogólnie, jeśli chodzi o zdjęcia, jeśli chodzi o ten cały przebieg akcji, wszystko jest poprawne. To nie jest zły film. On nie ma jakichś rażących błędów, chociaż logika tam trochę siada miejscami, ale dobra, umówmy się, że przymrużymy na to oko. To jest po prostu film poprawny, totalnie przeciętny, który ginie w morzu innych filmów sensacyjnych. Nic nadzwyczajnego. Ale jeśli macie ochotę po prostu na rozrywkę, na film na jeden raz, no to myślę, że ta propozycja jest całkiem, całkiem, bo mimo wszystko zapewnia to jakąś tam dozę właśnie tej rozrywki, jakiegoś napięcia, powiedzmy, więc tutaj ten film nie jest właśnie, tak jak wspominam, fatalny, więc jeśli macie ochotę na rozrywkę po prostu, no to myślę, że można ten film spokojnie obejrzeć, nie będziecie ani jakoś strasznie rozczarowani, ale też na pewno nie będziecie zachwyceni. Kolejny film to film włoski, który bardzo, bardzo trudno mi ocenić, a więc Ostatni Paradiso. Ta historia, która jest przedstawiona w filmie, trochę przypomina Romeo i Julię, bo mamy tutaj zakazaną miłość, mamy tutaj przeciwności, ale ten Ta relacja, ten romans wcale nie jest w centrum uwagi. Poza tym, tak jak już użyłam tego słowa, romans nieprzypadkowo, ponieważ nie chodzi tylko o relację romantyczną, ale mamy tutaj też zdradę. Tutaj wątkiem, który się przewija w połączeniu właśnie z tą relacją zakazaną, z tym zakazanym owocem, jest konflikt pozycji społecznych. I warto dodać, że ta historia jest oparta na faktach, więc jest to ciekawy aspekt, który warto wziąć też pod uwagę. Ten film na pewno wyróżnia się swoim klimatem, swoją aurą. Ja kiedy go oglądałam, miałam wrażenie, że przypomina mi miejscami Zimowy Sen, który wyreżyserował Nuri Bilge Ceylan. To jest film turecki. Jeden z moich ulubionych, ukochanych filmów, więc bardzo polecam, żebyście sobie na niego zerknęli. Myślę, że naprawdę bardzo, bardzo warto go obejrzeć. Jeśli chodzi o zdjęcia, tutaj miałam od razu wspomnienie Lazzaro Felice. To też jest film włoski i te ujęcia drzew, przyrody, ta cała aura była bardzo podobna, więc od razu to skojarzenie pojawiło się w mojej głowie. To prześwitujące światło, takie lekko impresjonistyczne, ale przede wszystkim taki oniryczny klimat, ta aura towarzyszy nam przez cały film aż do końca. I tutaj warto wspomnieć, że mamy do czynienia nie tylko z taką historią, która jest nam przedstawiona, ale też mamy tutaj wgląd w psychikę bohaterki, mamy wyobrażenia, mamy fantazje, które mieszają się z rzeczywistością, więc ta granica między snem a rzeczywistością jest tutaj płynna, jest często przekraczana w taki ledwo zauważalny dla nas widzów sposób. To z kolei przypomina mi film Krwawe Gody, film hiszpański. Tam też było uczucie w centrum tej historii, uczucie, które było trudne, miało swoje przeciwności, była taka aura wręcz surrealistyczna, oniryczna, więc też warto ten film obejrzeć, tak na marginesie polecam, więc sobie zerknijcie, jeśli macie czas i ochotę. Ale właśnie Ostatni Paradiso był takim połączeniem, jeśli chodzi o aurę tych tytułów, ale nie tylko, bo widzimy tam na przykład taką aluzję do Cinema Paradiso, czyli filmu włoskiego Giuseppe Tornatore. I tutaj widzimy, że tutaj ta aluzja jest silna, ponieważ wręcz bohater bliźniaczo podobną kwestię wypowiada w pewnym momencie. Kiedy odejdziesz, nie wspominaj nas, nie wracaj do nas. Mniej więcej tak to brzmiało, a on prawie że cytuje tamtego bohatera z poprzedniego filmu, więc naprawdę te aluzje tutaj są według mnie naprawdę mocno zauważalne. Nie tylko aluzje, ale inspiracje właśnie przede wszystkim w tej warstwie wizualnej.
w tej aurze. To, o czym warto wspomnieć, to też to, że z uwagi właśnie na ten klimat mamy cały czas poczucie, że jesteśmy blisko tych bohaterów, że wręcz taka intymność się pojawia między nami a nimi. Jest ta relacja, taka więź się buduje. Widzimy ich z bliska, widzimy te emocje, które się w nich kłębią. Więc to też ogromny plus. Ale niestety ta warstwa wizualna i to, o czym Wam wszystko powiedziałam, no to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o plusy, ponieważ ten film ma troszkę słabo rozpisane postacie, które są dość płaskie. Mimo tego, że my obcujemy z nimi bardzo blisko, że możemy zauważać te emocje, które malują się na ich twarzach, to niestety jest coś trochę innego niż sama konstrukcja psychologiczna i charakterystyka postaci. Bo ta jest niestety właśnie, tak jak Wam wspominałam, dosyć płaska. Te postacie są trochę miałkie i szczególnie główna bohaterka, no tutaj jest kiepsko zarówno pod względem rozpisania tej postaci, jak i przede wszystkim pod względem aktorstwa. Ona niestety gra według mnie słabo, jest taka bardzo melodramatyczna. Jest tutaj egzaltacja, która według mnie nie powinna mieć miejsca, bo ona raczej powinna grać subtelnościami, patrząc na to, w jaki sposób ta postać została stworzona. Tutaj mamy taki melodramat połączony z taką drewnianą grą aktorską. To nie jest dobre połączenie. Ale jest tutaj także Riccardo Scamarcio i on jest bardzo dobry w swojej roli. Co więcej, on gra tutaj w dwóch rolach, więc i ja zauważyłam to później niż myślałam, że mogę to zauważyć, więc brawa za charakteryzację i za grę aktorską. Fajnie według mnie to wyszło. A wracając do tego melodramatu, to niestety tutaj widzę poważny błąd, ponieważ jest tutaj połączenie melodramatyzmu w tej warstwie aktorskiej z melodramatyczną muzyką. I to jest niedopuszczalne, bo wtedy już jest totalny przesyt tego uczucia i to nie powinno mieć niestety miejsca, a tutaj no ma. Kolejną wadą tego filmu jest to, że jest trochę rozwleczony, że to tempo niestety siada. A dlaczego też tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, że według mnie jest tam trochę za mało kontekstu. I to też jest kolejny minus dla tego filmu, ponieważ czasami to gra dobrze, a czasami trochę gorzej. To jest ta sytuacja, kiedy to gra gorzej, ponieważ my mamy za mało informacji na temat tego świata i to jest za mało dla nas jako widzów, żeby po pierwsze naprawdę się w to emocjonalnie zaangażować i nawiązać jakąś taką naprawdę silną więź z bohaterami. Po drugie, żeby w ogóle zrozumieć w pełni, co się na ekranie dzieje. Miałam wrażenie, że momentami po prostu tych informacji jest za mało i my nie możemy dowiedzieć się tylu rzeczy, ilu moglibyśmy. A to by na pewno wpłynęło na nasz odbiór tego świata, na nasze zaangażowanie, tak jak Wam wspominałam, na warstwę emocjonalną. Przez to właśnie, że zrobiono taki trochę miszmasz tego romansu z podziałami społecznymi i tych informacji jest niezbyt dużo, my jednak mimo tego, że ten klimat, ta aura jest bardzo właśnie taka intymna, blisko bohatera, blisko jego emocji, my mimo wszystko mamy trudność z takim naprawdę wejściem w ten świat na stałe. Są te pierwsze ujęcia, które idealnie nas wprowadzają właśnie w tę rzeczywistość, a później to się kłóci, to nam zgrzyta, bo czegoś nie wiemy, gdzieś jest wprowadzany taki dystans, czegoś nie rozumiemy, a później jeszcze ta słaba gra aktorska, szczególnie tej głównej bohaterki, której jest tutaj najwięcej w zasadzie. No i to wszystko sprawia, że ten film naprawdę ma bardzo dobre momenty, bardzo silne, a z drugiej ma bardzo dużo minusów i tak naprawdę miejscami jest mocno słaby. Więc ten film naprawdę trudno jest mi ocenić jakoś jednoznacznie. Ja go obejrzę jeszcze raz. Nie będę już robiła dodatkowego filmu, może Wam wspomnę po prostu w kolejnym, jakie są moje odczucia, ale ja jeszcze raz ten film obejrzę, bo czuję, że po prostu tego potrzebuję, żeby w pełni jakoś jeszcze raz się z tym światem zapoznać. A na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Cześć!